Vsecik 8, Vsecik 8, Vsecik 8. Ładowareczki tu zobaczcie od Kenevo, bo ładujemy je na wypad do Bielska jutrzejszy, więc wynocha. No i teraz, o, to przesuniemy jeszcze. Teraz będzie ok. Zabieramy Vsecika 8 na przejażdżkę, bo to są requesty, żeby nim pojeździć w terenie, żeby nie pokazywać tylko po gładkim garażu, jak się jeździ, tylko też go tam gdzieś przetarmosić w terenie. Dobra, dziesiątka, stój sobie tutaj. Zanim jeszcze pojedziemy, to wam pokażę, co tu przyszło. A, dokładnie 4 sztuki nowych odbojniczków i spróbujemy je założyć do tego wariata. Teraz zobaczymy, czy będą pasowały, czy się zmieszczą, a następnie się przejedziemy. W drogę! No i co, moi drodzy? Jedziemy sobie, słuchajcie, 25 na godzinę i zobaczcie, że na pierwszym biegu elegancko do zakrętu, kieruneczek, cyk, cyk. I jedziemy. I co się dzieje? Zobaczcie, na pierwszym biegu jedziemy sobie 25 na godzinę, o, elegancko. Teraz zmienimy sobie bieg na trzeci. Kawałek prostej przed nami. Zobaczcie. 47 km na godzinę. O, jeszcze by przyspieszał, bo teraz trochę było delikatnie, ale nawet nie jest jakoś specjalnie z górki, ale jeszcze by przyspieszał. Tu nie patrzcie jak przez chwilę jest 40 na przykład 7 i za chwilę 53, bo on wtedy troszeczkę przekłamuje. Zauważyłem, jak mu się włączy tempomat. Z jakiegoś powodu nagle pokazuje więcej, a potem się wyrównuje. Ale normalnie w tym momencie 47. No to na GPS-ie byłoby to około 39-40 km na godzinę z 82-kg osobą taką jak ja. Więc jest fajnie, jest fajnie. Ona jest teraz naładowana do końca. Zobaczymy, co będzie, jak się troszeczkę nam rozładuje. No i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Są zamocowane, czarne. Czarne tutaj chyba takie były najbardziej odpowiednie moim zdaniem. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. No i przede wszystkim będą chroniły bok tutaj w przypadku jakiegoś slajdu. Zobaczcie, że one w ogóle się praktycznie w oczy nie rzucają, a jeżeli już się przyjrzymy, no to fajnie wyglądają. No i dobra. No i zamocowane elegancko. Z przodu są 17 śruby, słuchajcie, z tyłu 19. I z przodu, gdybyście montowali je, to trzeba je jednocześnie kontrować. Bo jeżeli będziecie dokręcali z jednej, to z drugiej strony będzie wam się obracała. Więc taki tip w przypadku, gdybyście chcieli je mocować. Z dwoma kluczami jednocześnie kontrować, założyć je, jedna osoba trzyma, druga kręci i elegancko będzie to zamocowane. A teraz przejedźmy się. Bieg trzeci. Lecimy.
Pierwsze spostrzeżenia, moi drodzy, bardzo mięciutko. Zobaczcie, przejadę teraz specjalnie tutaj przez jakąś dziurę. <laughs> Elegancko wybiera, naprawdę. I to dziura taka, że to kółko mogłoby się schować, bo to są 8,5 calowe koła. A i tak jest. Zobaczcie, jak to chodzi fajnie. Mięciutko. Trochę złapała piachu po ostatniej jeździe i trochę zaczęła mi z przodu tutaj, widzę, skrzypieć. Przez progi zwalniające nawet nie musicie zwalniać. 20 na godzinę spokojnie przejeżdżacie przez nie. A teraz pojedźmy gdzie? Gdzieś, gdzie będzie można zobaczyć, jak ona podjeżdża pod górę. Tylko trzeba znaleźć jakąś górę z betonem najlepiej, nie? No bo offroad, no to bez przesady. Tutaj mamy napęd tylko na tył. Więc nie wymagają od niej zbyt wiele. Znajdźmy jakąś górkę, na której będzie można to sprawdzić. Wiem, gdzie jest górka fajna. Przetestujemy ją. To będzie dobry test. Trochę lekkiego offroadu, moi drodzy, i powiem wam, że mięciutko. Naprawdę mięciutko. No i zjeżdżamy. I jeszcze troszeczkę da radę, da radę. O, jeszcze troszeczkę. O, dziura na końcu, ale przeskoczyliśmy. Nice. Nice, powiem wam, że nice. Ona tylko musi łapać ten moment obrotowy na tych płaskich momentach. Czy gdyby to była pełna góra, w sensie bez tych takich chwilowych, metrowych, płaskich momentów, to byśmy podjechali? Myślę, że byśmy podjechali, tylko byśmy stosunkowo już zwalniali. Im wyżej, tym byśmy wolniej jechali. No ale jest to naprawdę dosyć spory spadek. Jak będę miał kiedyś w rękach Xiaomi, to wam pokażę, jak Xiaomi się zachowuje. Oczywiście tak jak się zachowuje na przykład Vsett 10, to nie muszę pokazywać, bo Vsett 10 to tu jeszcze będzie przyspieszał pod górę. Ale jak na jednosilnikową maszynę z pełną amortyzacją, słuchajcie, Xiaomi to mi się bał tu jechać po tych dziurach, czymkolwiek innym bez amortyzacji, a to naprawdę bardzo fajnie jedzie.
Skoro dała sobie radę elegancko na takim podjeździe, to powiem Wam, że spokojnie na płaskim asfalcie, jeżeli się rozpędzicie w miarę, to bez problemu podjedziecie pod takie góry 15-stopniowe, tak jak deklaruje producent. No i oczywiście w zależności od tego, ile sami będziecie ważyli, nie? To jest najważniejsze. No dobra, jedziemy dalej. Zrobimy jakiś tu slalom, jakieś wyboje. Trochę podskoczymy. Wjedziemy na trochę taką offroadową ścieżkę. Zobaczcie, że tu są takie dziury, potholes to się nazywa. I pojedziemy po takim żwirku. Przetestujemy ją, jak ona się zachowuje na takiej nawierzchni offroadowej. Wjedziemy w teraz trochę większe dziury. O tutaj, o, elegancko. No wybiera mięciutko, słuchajcie, no naprawdę mięciutko. O, super. Hops. Lekka. 21 kilo, zawsze można ją lekko poderwać i już jesteście nad tą dziurą. Na ścieżkę. I to zobaczcie, ile lecimy. No bez jaj. Oj, zwalnia, ale jeszcze jedzie. Jeszcze jedzie, słuchajcie. Jeszcze jedzie.
Jeszcze jedzie. Jedzie coraz szybciej. I dojechała. <laughs> O, super, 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 super. Powiem wam, że naprawdę jestem w szoku. Jestem w szoku. Spodziewałem się, że pod 50-kilową osobą będzie leciała tam nawet i 55 na godzinę. Ale że pod 82-kilową osobą będzie pod górę leciała 30 na godzinę, to się nie spodziewałem. Zobaczcie, jedziemy sobie drogą. Pełne oświetlenie mamy. Kierunkowskazy mamy. Czego chcieć więcej? Holy smoke! Mam nadzieję, moi drodzy, że polubiliście to, co właśnie zobaczyliście, bo mnie się to bardzo podobało. Naprawdę, naprawdę świetna alternatywa dla hulajnóg marketowych. Pełna amortyzacja. Nie znajdziecie tego w żadnej, powtarzam, hulajnodze z marketu. Żadnej. I teraz wyobraźcie sobie, że macie ten 600 watów mocy, które się kręci do 800 i jeżeli mnie 82 prawie kilo jest w stanie powieść prawie 50 km na godzinę, tam widzieliście na końcu z górki już jechałem delikatnej, więc tam już bił licznik pod 50, nie wiem, nawet patrzyłem się na drogę, ale wydawało mi się, że było 50. I w tym momencie jestem pewny, że to jest najlepsze, co możecie kupić w cenie 4000 zł obecnie na rynku. Zobaczcie, nic tu się nie rozkręciło w międzyczasie. Naprawdę solidnie to jest raz zaciśnięte i porządnie się trzyma. Te slidery założyliśmy, zobaczcie, jak fajnie wyglądają.
I będą robiły robotę. Jest to naprawdę świetny pojazd. I jeżeli kupicie wersję 8+, która ma dwa silniki, no to już będziecie wtedy naprawdę maksymalnie zadowoleni. A póki co z jednym silnikiem osoba, myślę, że do 100 kg bez problemu pojedzie. Osoba 60 kg będzie w niebo wzięta. To jest to naprawdę bardzo fajna bateria. Były 54 V. Przejechaliśmy łącznie około 8 km w tym momencie. 8 km z moją wagą, cały czas gazując. Zobaczcie, 51 zostało. Więc realnie ze mną, gazując cały czas, zrobiłaby spokojnie 30-35 km. Jadąc powoli, tak powiedzmy 25-30 na godzinę, jesteście w stanie zrobić nawet do 50 km. Więc naprawdę bardzo fajna, wydajna bateria. Super wykonanie, super amortyzacja, super te gripy, ta kierownica fajna, szeroka, kierunkowskazy. No co tu dużo gadać. Jeżeli ten film, który właśnie nagrałem, nie przekonał Was do tego, no to chyba nic już Was nie przekona. A chociaż jedna rzecz taka pozostaje, która Was może przekonać. Jeżeli pojedziecie do MyWaya, weźmiecie od niego taką hulajnogę i pojeździcie sobie troszeczkę na niej, na testy, wypożyczycie sobie i zobaczycie, że naprawdę jest to rewelacyjny sprzęt. Vsett 8. Zamawiajcie, póki jeszcze są. No, w sumie nie powinno zabraknąć, ale zamawiajcie, bo sezon idzie. Pozdro.